Jestem na wystawie samochodów hybrydowych i elektrycznych, oczywiście w tle SU7, czyli najnowsze Xiaomi. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Nagram dla Was sporo filmików z tego miejsca, żebyście mogli zobaczyć chińskie brandy, chińskie firmy samochodowe, które bardzo często nie są znane w Europie, więc nie tylko Xiaomi czy BYD, ale również inne firmy zobaczycie w tym właśnie materiale. Centrum wystawiennicze odbywało się w miejscu dawnej fabryki. Tam, gdzie jeszcze niedawno odbywały się Igrzyska Olimpijskie zimowe. W tym samym czasie odbywały się targi związane z anime, stąd tyle przybranych osób.
新型电动旗舰，全国 PHEV 空调有内核，彻底告别路怒焦虑。无论是日常高级
Wśród Chińczyków cieszyły się dużym zainteresowaniem również samochody dla dużych rodzin. Na międzynarodowych targach samochodowych nie mogło zabraknąć nowego samochodu Xiaomi SU7, który zrobił furorę i rewelacyjnie sprzedaje się w Chinach. Sam samochód to w zasadzie smartfon na kółkach. Ustawić tu można dosłownie wszystko. Tak, podczas jazdy samochodem pasażerowie mogą oglądać TikToka. Na targach dostępna była również marka Porsche, ciesząca się jednak dużo mniejszym zainteresowaniem. Poza rozrywką mamy tutaj również parametry techniczne czy moc baterii. To wszystko sprawdzamy na jednym ekranie. Same ekrany montowane były w różnych miejscach.
Właśnie znajduję się w kolejnym chińskim samochodzie. Co ciekawe, może będzie to widać, jeżeli otwieramy drzwi i wysiadamy, to fotel, na którym siedzę, fotel pasażera obok kierowcy się porusza do tyłu. Kiedy chcę zamknąć drzwi i pojechać, fotel rusza się do przodu. Zobaczmy, czy będzie widać, jak jadę. Chwileczkę. Widzicie? I teraz zamknę drzwi. Może będzie z boku widać. Uwaga. Widzieliście? Takie gadżety oprócz TikToka w ekranie możecie spotkać w chińskim samochodzie. Zresztą takie cofanie fotela jest bardzo wygodne, kiedy chce się wyjść. Więcej miejsca na nogi. Wiele z tych marek samochodowych wciąż nie jest znana w Europie. Pełno jest tych gadżetów, zaraz Wam pokażę. Otworzymy sobie lusterko ekranem do takiego poziomu, do jakiego chcemy. Nieźle, co?
在安徽霸王龙呢是与科大讯飞联合开发，可实现4英。
Swoje samochody pokazała również marka BYD, czyli Build Your Dream. To marka, której samochody kupić możecie już w Europie. W Europie, w Polsce.
Pojawiła się również marka Hongqi, czyli czerwona flaga. To samochód, to marka, którą jeździ również Xi Jinping. Były również udogodnienia dla pasażerów. Ten samochód określany był mianem VIP. Chińczycy pokazali również swoje wersje samochodów offroadowych i to bardzo offroadowych. A to marka Beijing, głównie kojarzona z chińskimi taksówkami. A co powiecie na samochód z możliwością zmiany koloru tapicerki? Dostępne były również samochody Huawei. Tak, tej firmy, co tworzy smartfony.
A tutaj marka Likon, która pokazuje swoje samochody na wystawie, międzynarodowej wystawie samochodów, pokazując, że ich samochody są tańsze niż jeszcze niedawno. No ciekawe. Skoro to wystawa międzynarodowa, to były takie marki jak Volvo, Toyota, Volkswagen czy Audi. Ale podobnie jak w przypadku Porsche, nie cieszyły się one dużym zainteresowaniem.